To była krótka pętla, ale dosyć emocjonująca. Trzy odcinki specjalne, każdy zupełnie inny. Teraz mechanicy mają trochę pracy z samochodem, choć nie psuliśmy, ale jednak jest co przeglądać, bo było sporo podbijających miejsc, zwłaszcza na ostatnim odcinku specjalnym. Być może nasza pozycja 12 na drodze nie pomaga w uzyskiwaniu dobrych czasów, ale też na przykład na dwóch odcinkach specjalnych myślę, że nie miało to większego znaczenia. Zatem my jesteśmy pozytywnie nastawieni, mamy dobry feeling i jutro zamierzamy walczyć.